Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnym odcineczku z Jedi Ocalały. Tak, lecimy teraz. Musimy w ogóle się dostać w końcu na niektóre miejsca. No ty co chcesz tutaj? A? Aha, tu jest interakcja, dobra. No wiem, że tutaj musimy iść. Musimy w końcu się przedostać. No, ląduj tutaj. Lecimy na kolejną tutaj podróż. Jak przypomnę tylko, zostawcie łapeczkę, komentarz tam na dole i subika.
Póki co nieźle. A to co? Lądujmy. Wszystkie systemy padają. Jakiś pomysł? Restartuję silniki. Nieźle, mały. Nie dolecimy do hangaru. Lądujemy. Trzymaj się, Bidi! Spalone. Bez naprawy nigdzie nie polecimy. Dobrze. Jesteśmy tu. A to musi być placówka. A, chyba w końcu zobaczymy kantynę Greeza. Dobrze. Chodź.
Dobra, mamy teraz lepszy, nowy świat, ładniejszy. No, pięknie to wygląda. Imersja jest piękna.
Tak tu spokojnie.
No, bardzo.
Prawo by się to spodobało. Dobra, mały. Daleka droga przed nami.
No, biegniemy tutaj zobaczyć, co tu w ogóle jest.
Ile tutaj będzie znajdzie, to ja tego nie wiem.
Okej. Czyli Greez jest po drugiej stronie? Pozwolisz, że się temu przyjrzę?
Wow, aż tam?
A to dopiero wielka bestia.
No, bardzo wielka.
Mamy cel. Teraz trzeba do niego dotrzeć.
Aha. Wow, ale to robi wrażenie. Ale ma śmieszne oczy. Małe. No dobra, tutaj. Okej, no to wiemy, gdzie mamy iść. No to pójdziemy tam. Zobaczymy, jak tam jest. Czy to nas zwiezie na dół? Tak.
Ostatniego Luckerhulka widziałem na Brace. Dawno temu. Prauch.
Ale ładnie to wygląda.
I co byś powiedział na to?
Nadal twierdzę, że to jest piękna gra.
Dalej, modliszka sama się nie naprawi. Liczę tylko na to, że Greez ma potrzebne części.
Pliki. O, co to jest?
Czekaj! Stój!
Wow. To mnie atakowało.
Zardzewiały, tak jak wszystko wokół.
Dobra, my sobie będziemy to kiedy indziej sprawdzać. Okej. Zniszczony ten bachor. Co to było? Już tutaj są jeszcze jakieś? Nie mogę tam się przedostać. No szkoda.
Dobra, no to lecimy. Tu sobie zapisać w razie czego. Już widzę, że pełno miejsc będziemy mieć tutaj do zwiedzenia.
Skup się.
O! Mamy kolejny punkt. O, trening. O, wy już zdolności, dobra. Umiejętności. Pierwsze co w mocy. W końcu pójdziemy w moc, a nie było już w mocy. Szarpnięcie. Zaćmienie umysłu. Okej. Weźmiemy to szarpnięcie, zobaczymy co w ogóle. Aha, więcej ilość można ten, dobra. Wrogów. Bym chciał zobaczyć ten trening. Jak wygląda ten trening? Pięknie. Zakończone. Dalej pójdziemy, co? Co wy na to? <clears throat> Blok.
Znalazłem cię. Jesteś. Nie możesz od tak sobie odejść. I już po tobie. No dalej. Atakuj. Pokaż, co umiesz. Tak, właśnie tego chciałem.
Dobra, zakończone.
Zastosować protokół walki z Jedi.
Jeden.
Znalazłem cię, intruzie.
Pięknie. No to zobaczymy parowanie.
Dostanę za ciebie awans.
Okej.
Hej, ty! Podaj swoją tożsamość!
Parowanie jest łatwe.
Buntownik!
Jezu, jeszcze go popchałem, co nie? Zaawansowany.
Dopadnę cię. Nie brak ci werwy. Pokonam cię. Lewy! Giń!
No dawaj, dawaj.
Jak mogłem zbudować? Nie ruszaj się!
Aha. Dobra, spróbujmy.
To tylko draśnięcie. Nie zablokujesz wszystkiego. Nie unikniesz wszystkich. Irytujący przeciwnik. Długo tego nie pociągniesz.
Dobra, już wiem, o co chodzi. Silny atak to oni robią, jak są...
Przygotuj się na więcej.
No chodź tu.
Nie odpuszczę ci.
No chodź, chodź, chodź.
Nie wstawaj zresztą.
Nie ma takich ataków.
Nie dasz rady. Nie masz ze mną szans. Szybki jesteś. Jesteś trupem. To za mało, żeby mnie zabić. To musi boleć.
Nie, nie, dobra. Ja sobie może to daruję. <clears throat> Parowanie. Ja sobie zrobię to w międzyczasie albo jakimś tam luźniejszym odcinku. Bo jednak to czas. Czas, czas, czas. Dobra. Trzeba tutaj w końcu poszukać, co tu może być ciekawego. W ogóle co tutaj jest? Hmm? Tutaj było? Zeskanuj to.
Te wrota chyba nie działają.
No, na pewno nie działają.
O! Co my tutaj mamy? O, złomowisko. PL. Dobra, my musimy tamtędy pójść. Dobra, tutaj.
Zabezpieczyć statek. Takie są rozkazy. Rozkaz, rozkaz. Chyba mamy towar. Stój, intruzie. To nieprawdopodobne. Widzicie? Tak to się robi.
Droidy bojowe.
O, zeskanuj. B1 droid. A chciałem ich sforsować bardziej. Ale jak widać, to się nie dało. Dobra, musimy jakoś przejść przez tą tutaj dziurę.
Ten statek jest na terenie jeźdźców chaosu, a to znaczy, że należy do mnie. A teraz ruszaj, dorwij go.
A są z ocalonymi.
Nie, żadnych ocalałych. Zrozumiano?
Kolejny odłamek.
Na pewność statek jest wciąż...
Macie dopilnować, żeby żadnych nie było. Rozumiesz?
O, już wiem. Zrozumiano. Statek zostanie uwolniony. Za jeźdźców chaosu!
Co? Zabić go!
Nie będę jedynym walczącym. Widzicie? Właśnie tak!
Na wylot! Blokuję! Dostałem! Staw mi czoła!
Nie wyglądali na separatystów, jakich pamiętam. Jeźdźcy chaosu?
No właśnie.
Co ten Greez się wpakował?
To on się wrąbał. Patrzcie, latarki mamy. No co to jest?
O.
<clears throat> Zmiażdżony poszukiwacz. Jezu, od razu kontrę zrobiłem, co nie? Dobra, idziemy dalej.
Co za widok! Greez wybrał sobie ciekawe miejsce do życia.
No właśnie, bardzo. Tędy. Wow. Dobra, spierniczaj mi z tego.
Co za widok! Czy to olbrzymi krater? Wow! Prosta robota. Pilnować urwiska, miażdżyć tutejszych, podziwiać widoki. Nikt się tędy nie przedrze, chyba że z dziurą po blasterze.
Piękne widoki.
Ciekawe, czy dadzą mi awans za wykonanie dobrej roboty. Wtedy każę innym droidom pilnować urwiska. A, wtedy nie będę mógł podziwiać widoków. To ci dopiero szkopuł.
No właśnie, tak trochę.
Problem z głowy.
No już nie będziesz musiał pilnować. Oho. Czy ja trafię po prostu na to? No już myślałem, że nie trafię. Dobra, otwórz tą linkę. To jest aż tam.
Nieźle.
Dobra.
Oszczędzimy trochę czasu.
Ale fajnie to jest zrobione, naprawdę ładnie.
Tam jest! Zabić stwora! Kolejny dzień, kolejny droid zmiażdżony, uszkodzony lub stracony.
Wykryto nowe zagrożenie. Eliminuję. Nie ruszaj się. Doznałem uszkodzeń. Na celowniku.
O! I jest załatwiony.
Te droidy na pewno służą już komu innemu.
Okej, dawaj to.
Pomóż, proszę.
Czy ma coś tutaj mamy za tym kamieniem? No naprawdę ładny głaz. Dobra, tędy nie wejdę. Dobra, tędy poszliśmy. Czy my coś tutaj mamy?
Toniemy. Ruszać się.
Sporo tej smoły. Bądź ostrożny. To nie brzmi zbyt dobrze. Dobrze, a więc wybuchają. Dobrze wiedzieć.
Okej. Trochę łatwiej teraz nam będzie. Wytniemy, mamy drogę powrotną.
To naprawdę mało przyjemne.
Dobra, trochę jesteśmy uwaleni tym błotem. No co się stało, Pidroid?
Statek utknął, he? Co ty nie powiesz? Szkoda, że nie możemy pomóc.
Czy na upartego byśmy mogli pomóc? Dobra, mamy tutaj skrzynkę kolejną. Co w niej będzie? O, krótka broda. Fajnie. My tam się dostaniemy. Aha, tam byliśmy, dobra. Opuszczona zaprada. Dobra, my tam możemy pójść na dół i tam się dopiero... <clears throat> No. Jak to się mówi, zasejwować.
Ha, to coś
To coś nowego. Tak.
Kiedy ci ludzie się wreszcie nauczą? Serio? Nie widzą szerszej perspektywy? Zaprzeczam. Ty też jej nie widzisz. Ale jesteś droidem, nie musisz. Ważne, że Rayvis widzi. Dlatego podążam za... Intruz!
Inicjuję rakietę. Trafiłam. Jesteś psem.
Ła, dobra, zabił mnie.
Droid może się przydać.
O Jezu, dobra. Mogłem się cofnąć i zapisać. Ojej, oj, nie zauważyłem tego. Ale dobra, mamy tutaj chyba zapis, co nie? Gdzieś. Tam jest. Tam jest linka. Dobra, szybko tutaj to zrobimy.
To jest raz, dwa, tutaj do przejścia już.
Wróg w zasięgu. Imponująca sprawność. Broń w użyciu.
Nacierać!
Uszkodzenie systemu.
Dostał!
Rakieta wystrzelona. Zmiażdżyć go! Twoja godzina wybiła.
Nie uciekniesz!
Hej, mały!
Oberwałeś! Kapitalna obrona! Zwinny!
Ała, mały?
Hej, BD-1!
Pokaż, co umie!
To umiem. Och, no to trochę to zepsułem. Powrót.
Muszę się ruszać!
Dobra, tak, musimy się ruszać. No dobra, mamy więcej teraz HPK. Kurde, no straciłem troszeczkę to, co mogłem. Dobra, jeden mniej. O, co to za mastodont?
Nadciąga zagrożenie.
Przyjęłam.
Dostałam.
Wow, ale wymiatam.
Rozpocząć starcie. Wykorzystuję blaster.
Ała, dobra.
Zmniejszam oczekiwania. Dać o...
Tutaj jestem, mały!
Pościg. Warty każdy.
Podoba mi się.
No i po tobie. Dziękuję bardzo. Do widzenia, dobranoc i tym podobne. Co my tutaj mamy? Kolejny jakąś diadę mocy, czy co to jest? Echo.
Ci jeźdźcy to zwykli mordercy.
Gorzej. Dobra, ale my sobie tutaj zakończymy odcineczek. Bo nie chcę tak zbytnio długich odcinków robić, takie do 30 minut, no trochę czasem powyżej. Dlatego, że to się lepiej ogląda według mnie. Więc, aha, mamy tutaj szybkie podróże już. Spoko. Więc co, widzimy się już w następnym odcineczku. Trzymajcie się i bye bye.